Siema, siema, z tej strony Kuba i dzisiaj chciałbym pokazać wam moje trzy pomysły na bazy, domki w nowych jaskiniach z najnowszego snapshota 1.18 pre, gdzie już są dodane te mega głębokie, wielkie jaskinie, które wyglądają niesamowicie. A dzisiejsza trójka będzie w jaskiniach ze świecącymi jagodami, czyli w tak zwanych glowberries cave'ach. Zapraszam do oglądania. Na pierwszy ogień mamy taką w miarę prostą, drewnianą willę, zbudowaną głównie z dżunglowego, świerkowego i brzozowego drewna. Taki prosty design świetnie wygląda w towarzystwie glowberries, drzewek alazei oraz belosomów. Jako następny pomysł mamy trochę mroczniejszą budowlę. Potężna czarna twierdza obrośnięta przez świecące jagody i różowe bellosomy. Wygląda niesamowicie, jest to naprawdę niespotykany design. Tutaj zaraz zobaczycie kilka przykładów, jak można ciekawie zbudować ściany. Całość można jeszcze wydesignować w takim opuszczonym stylu, dodać jakieś pęknięcia, liany czy coś takiego. I wtedy całość nabierze takiego zamkowego, mitycznego klimatu. Ostatni pomysł, jaki chciałbym wam zaprezentować dzisiaj, to jest w zasadzie kilka budowli. W sumie najlepiej wygląda to w sąsiedztwie innych tego rodzaju budowli. Rolę głównej bazy gra tutaj wielkie drzewo z takimi domkami. Całkiem dobrze by taka wioska elficka, jakby to można powiedzieć, będzie wyglądała w jakichś lasach czy w dżunglach, ale myślę, że w jaskini i z dodatkiem glowberries wygląda to jeszcze, jeszcze lepiej. Całość po zbudowaniu kilku takich domków, takiego jednego większego drzewa, nabiera naprawdę niesamowitego klimatu. Więc jak widzicie, jaskinie w najnowszym Minecrafcie dają niesamowite możliwości, które naprawdę, naprawdę warto wykorzystać. Na koniec chciałbym tylko Was zaprosić na mojego Discorda oraz zachęcić Was do zostawienia suba i łapki w górę, bo to bardzo mnie motywuje do dalszego nagrywania. I to już w zasadzie na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w następnych materiałach.